Tu mamy montaż pompy LWD90 w Suchym Dębie pana Sławka. Mamy jednostkę zewnętrzną powieszoną tutaj na ścianie. Ta jednostka współpracuje z buforem. Bufor mamy 500 litrów, jak widać bardzo duży i zajmuje praktycznie całą przestrzeń od podłogi po sufit. Obok mamy zbiornik ciepłej wody użytkowej WWS pojemności 200 litrów. Pompę mamy tutaj, tak jak wcześniej wspomniałem, LWD90 HMD1. Pompa współpracuje z instalacją grzewczą. Jest to instalacja wykonana z grzejników, także jak najbardziej tutaj pompa LWD90 jako pompa wysokotemperaturowa nam się sprawdza. Do pompy mamy oddzielnie poprowadzone zasilanie. Jest to zasilanie zrobione, jak widzimy, z aparatami renomowanej firmy Eaton. Tu mamy zabezpieczenie grzałki trójfazowe B16. C16 mamy trójfazową zabezpieczoną sprężarkę. Automatykę zabezpieczoną mamy wyłącznikiem B10 pojedynczym oraz mamy tutaj zainstalowany czujnik zaniku i kontroli kolejności faz. Ważny, bo wiadomo, że jeśli by się zmieniła kolejność faz, to nasza sprężarka przestanie tutaj poprawnie funkcjonować. I ta rozdzielniczka jest zasilana oddzielnie z rozdzielniczki głównej budynku za pomocą kabla 5 razy 6 mm kwadrat. I jest to, jak widzimy, wykonane tutaj w ten sposób. Tutaj mamy też pompę ciepła zasilaną z instalacji fotowoltaicznej. Instalacja jest jeszcze nieuruchomiona. Czekamy tutaj na zgody z zakładu energetycznego. Instalacja, z którą współpracuje ta pompa ciepła, to jest instalacja dziesiątka. Jak widzimy, cały zestaw tutaj jest wykonany z podzespołów i urządzeń firmy Alpha Innotec. Instalacja była wykonywana około 2 tygodnie temu. Państwo są bardzo zadowoleni, że mają cały czas ciepłą wodę użytkową i że instalacja funkcjonuje bez zarzutów. Teraz ostatni etap, który nam został przy podłączeniu tej pompy, jeszcze jej całkowitym już funkcjonowaniu, to będzie podłączenie jej do internetu. To zrobimy w przyszłym tygodniu i pompa będzie mogła już w 100% być obsługiwana też przez serwis firmy Alpha Innotec. Instalację tą wykonała firma Elektro Łukasz Kałka. Zapraszam do współpracy, do odwiedzenia naszych stron internetowych. Dziękuję bardzo.